No pan, ciągle się jeszcze waham. To jaka jest cena?
No, tak jak panu mówiłem, 1,5 miliona dolarów. To dużo pieniędzy.
Dużo, dużo. I mówi pan, że to nic nie boli.
Nie, no bo kompletnie nic nie boli. To jest operacja bezbolesna.
Mhm. Ale to jeszcze chciałem się upewnić, ci kosmici, oni nie są groźni?
O, proszę pana, ile lat oni już z nami są? 5, 6, 7 lat.
No, gdzieś tak, tak.
7 lat. Przez te 7 lat tyleż dobrego dla naszego społeczeństwa zrobili.
To prawda.
Wiele chorób uleczyli. Same dobre rzeczy. Nie martwiłbym się o to.
No wie pan, jednak to honor, to...
No honor, honor. Kiedy pan ostatnio korzystał z honoru swojego?
Nie wiem, nie pamiętam.
No, a 1,5 miliona dolarów to jest dużo pieniędzy.
To prawda.
No wie pan co, no ja mogę panu powiedzieć, że ja sam swój honor sprzedałem i co? Widać jakąś zmianę u mnie?
I źle się pan z tym czuje? Coś się z panem dzieje?
Nie, wręcz odwrotnie, jestem bogaty, a jednocześnie nie czuję żadnych zmian, nic się nie zmieniło.
Mhm.
Oni skupują rzecz bezużyteczną dla społeczeństwa.
Wie pan, chyba jednak się zdecyduję. Ale czy to jest odwracalny proces?
Proszę, proszę.
Można potem wrócić
No wie pan co, nie, no to jest transakcja nieodwracalna, nie ma też reklamacji. No jeśli pan się zdecyduje, no to już jest to nieodwracalne.
1,5 miliona dolarów. Wchodzę w to.
Bardzo proszę, zapraszamy.
No ja właśnie rozmawiałem z pana, twoim przedstawicielem handlowym chyba i on powiedział, że dostanę 1,5 miliona dolarów. Więc jeżeli to wszystko jest prawdą, no to ja się zdecydowałem. Ja też słyszałem, że ma nie boleć. No to ja zgadzam się na tę operację i podobno ma to być bezbolesne.
Czytasz i czytasz, co tam wyczytałeś?
Ciekawa sprawa. Już trzeci artykuł ostatnio czytam o tym, że ktoś nie dotrzymał umowy, ktoś złamał dane słowo, ktoś dopuścił się oszustwa.
Mhm.
Tak jakby ludzie stracili w ogóle honor.
Czekaj, to nagrajmy odcinek o honorze.
H jak honor.
No, dobry pomysł.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Pstryków z Etyki.
No właśnie, dzisiaj zagadnienie jakby <laughs> trudne do zdefiniowania i do złapania. Honor. Czym taki honor jest?
Słowo dość archaiczne dzisiaj.
Tak mogłoby się wydawać.
Nie wiem, czy często używane, tak. Wydaje się, że możemy jeszcze usłyszeć o honorze w przypadku słowa honoru. Daję słowo honoru.
A w różnych filmach możemy zobaczyć, jak żołnierze, rycerze dają swoje słowo honoru, że coś zrobią. No to co oni dają?
Jeżeli daję słowo honoru, czy przyrzekam na honor, to jest coś chyba bardziej wiążącego, niż jeżeli sobie tak przyrzeknę, że coś zrobię.
A, czyli...
Jeżeli stawiam na to mój honor, to jeżeli nie wywiążę się z danej obietnicy, no to tracę honor, który jest, no właśnie, czym on jest?
Aha. No poczekaj, to wygląda to tak jakby taka przysięga, gdzie ja przysięgam na swoją osobę.
Na wartość mojej osoby.
Tak, i jeśli ja nie dotrzymam tej przysięgi, przyrzeczenia, to tak jakbym stracił swoją osobę, siebie.
Można tak powiedzieć. Kiedyś słowo honoru było na tyle ważne, że zdarzało się, iż oficerowie czy też rycerze dawali słowo honoru, czy też parol oficerski, że wrócą do niewoli i ten, kto, czy do więzienia, i ten, kto odbierał od nich ten parol, był pewien, że oni mogą sobie pójść, załatwić jakąś sprawę, po czym wrócą.
O. Mhm. Tak. Czyli jasna sprawa jest taka, że jeśli ja przyrzekłem, przysięgłem, że coś zrobię, to zrobię to na pewno. Jeśli tego nie zrobię, to tak jakbym stracił siebie i stracił siebie w oczach innych.
I to jest o tyle ważne, że kiedy ktoś tracił honor, to właściwie nikt z nim nie rozmawiał, nikt z nim nie mógł zawrzeć żadnej umowy, bo to był człowiek, o którym wiadomo było, że nie dotrzymuje umów.
Mhm. Poczekaj, my to mówimy wszystko w czasie przeszłym. Czy w takim razie nie ma już ludzi, którzy mają swój honor?
No nie, kosmici go kupili.
Nie, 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 ja się absolutnie z tym nie zgadzam. Wydaje mi się, że to dzisiaj wygląda nieco inaczej. Nie używamy tego słowa, ale same zachowania, które są związane z moim honorem, który czuję w sobie, cały czas są. Kiedy ja przyrzekam, że coś zrobię, kiedy mówię, że jakąś rzecz zrobię i to muszę zrobić, bo wiem, że po prostu jeśli tego nie zrobię, to będą się ze mnie śmiać, nie będą traktować mnie poważnie, nie będą traktować poważnie mojego słowa.
Mhm.
To wydaje mi się nie jest czas przeszły.
Okej, to też jeżeli mielibyśmy szukać zastosowania honoru dziś, to wydaje mi się, że to jest też pewnego rodzaju zaufanie.
Mhm. Tak, tak.
Jeżeli ja na przykład mówię do ciebie, zostawiam tutaj moją torbę albo mój portfel, za chwilę wrócę, to mogę być pewien, że ktoś, kto jest człowiekiem honoru, nie otworzy mojego portfela.
Mhm. Mhm.
Nawet jeżeli nie wyciągnie nic stamtąd, to go nie otworzy, bo to jest moja własność. Nie zajrzy do mojego telefonu, nie przejrzy mojej teczki, nie zajrzy do mojej szafki.
Rozumiem. Tak. Tak, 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 tak. Mhm.
I mogę być spokojny, że to, co tam mam, jest bezpieczne, bo ktoś, kto pod moją nieobecność chciałby przeczytać mój list na przykład, no jest kimś, kto nie ma honoru.
Czekaj, ja sobie teraz to widzę, że to jest bardzo dobrze pracować w tym obszarze, czyli cały czas pracować nad swoim honorem. Pracować, bo nam się to opłaca. Bo kiedy ja będę postrzegany jako człowiek, który dotrzymuje umów, na którym można polegać, to jest to człowiek honoru.
Tak, na pewno.
I to w zasadzie może warto przypomnieć sobie to słowo, może warto zacząć go używać, może nie, wcale niepotrzebnie ono zakurzyło się i używamy go coraz mniej, bo my go realizujemy to pojęcie, tylko nie używajmy go.
Tak. Nie nazywamy tego honorem.
A nazywajmy to, mówmy, ja stawiam na to mój honor. Ja stawiam honor.
Wydaje mi się, że jeszcze używa się tego pojęcia w sporcie. Jeżeli to się często zdarza, że jakiś sportowiec przyznaje, że nie zdobył tej nagrody, ponieważ on nie był pierwszy, tylko drugi i w tym momencie jego honor nakazuje mu przyznać się, chociaż mógł dostać medal i wrócić do domu, ale mówi nie, ja byłem drugi, ten ktoś był pierwszy, albo ja popełniłem błąd, więc nie należy mi się ta nagroda i zostaje nagrodzony tak zwaną nagrodą fair play.
Mhm. Mhm. A. Okej, czyli taką nagrodą honoru.
Honoru.
To ja myślę sobie jeszcze o jednej rzeczy w sporcie bardzo widocznej czasem, czyli mecze o honor.
A, czym są mecze o honor?
Czyli, no właśnie, jakie to są mecze o honor? <laughs> Kiedy wiemy już, że nie awansowaliśmy, wiemy, że nic ten mecz nie wskóra, jeśli chodzi o nasze podniesienie w rankingu naszej pozycji, a jednocześnie wiemy o tym, że musimy wygrać, bo jeśli nie wygramy tego meczu, to jeszcze przyjedziemy i będziemy postrzegani, no nie wiem, jak ludzie, którzy do końca nie chcieli walczyć, nie było to dla nich ważne, nie zależało im.
Aha, czyli mecz o honor jest wtedy, kiedy wygrana i tak nic nie zmienia i właściwie to powinniśmy w ogóle nie wychodzić nam na boisko, bo po co?
Mhm.
I tak już nic gorszego się nie zdarzy, a jednak ludzie grają, a nawet wygrywają, żeby pokazać, że są waleczni, że chcą wygrywać.
Tak, no właśnie, właśnie. Tak, tak, tak. Mhm.
Słuchajcie, może powinniśmy na nowo odkurzyć to pojęcie. Może się w ogóle mylimy, może to jest <laughs> słowo, którego wszyscy używają, a my tego nie zobaczyliśmy.
A może w ogóle już nie ma czegoś takiego jak honor, ponieważ jeżeli zawieramy umowę, to ja nie gwarantuję swoim słowem honoru, że ją dotrzymam, tylko swoim podpisem, swoim PESEL-em, notariuszem,
Mhm. Czekaj, czekaj. No tak, ale są takie rzeczy, które ja swoim ręczę, swoim osobą, mówiąc o tym, zawierz mi, możesz mi zostawić, powierzyć coś, a ja tego ci nie ukradnę, nie zabiorę, nie zniszczę, bo ja daję gwarancję swoją osobą.
czyli swoim honorem.
Tak. Moi drodzy, w takim razie moim zdaniem opłaca się być honorowym i próbujmy na nowo odświeżyć to słowo.
Poza tym każdy z nas honor ma i często z niego pewnie korzysta, choć nie nazywa tego korzystaniem z honoru.
I ręczę wam, kosmici go nam nie wykupili ani nie zabrali.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce.
Mocuj.
Był taki moment, kiedy to się dobrze trzymało.
Aha, dobra. Mhm. To musisz mi to na głowie po ten. O, z tyłu głowy. O. Spada. A teraz?
Teraz się odchyla do tyłu. No ale... O, teraz byłoby idealnie. Tu ci damy ten skaner. Trzymaj sobie go na...
Ale ja nie wiem, jak go potem...
Tak o. I tylko go podniesiesz. O, dokładnie, jeszcze wyżej. Tak.
Tak?
Tak. I wystarczy. O, super. Tak właśnie tak.